Ja wam powiem tak. Jest vlogmas dzień 21. Jak jeszcze raz wpadnę na genialny pomysł nagrywania 1000 filmów miesięcznie, mając jednocześnie na głowie pracę na cały etat, Instagrama, pisanie książki, sama nie wiem co jeszcze, to daję sobie sama święte prawo do tego, żeby się rozbiec i walnąć głową w ścianę. Rozbiec czy rozbiegnąć? Rozbiec chyba, nie? No, także wyszłam sobie się przejść i zaczął <laughs> padać deszcz oczywiście, żeby po prostu przestać się gapić w ten telewizor, Boże, telewizor, komputer. Głowa mnie boli, ale mam złożony film na jutro. Za dużo, za dużo po prostu. Podziwiam ludzi, którzy potrafią nagrywać realne, prawdziwe vlogmasy codziennie z tym, co dzisiaj robiłem i tak dalej. Z drugiej strony biorę też pod uwagę, że w momencie, kiedy po prostu pokazujemy swoje codzienne życie, być może jest to trochę łatwiejsze, nie wiem, bo tego nie robiłam. No, a w momencie, kiedy chcesz konkretny temat poruszyć, powiedzieć o nim, to trzeba się jednak przygotować. No ja muszę, bo inaczej to odpłynę zaraz po prostu, wiecie, tematem na nie wiem nawet co, na jakieś w ogóle coś innego. A dzisiaj jeszcze dodatkowo chciałam Wam odpowiedzieć na pytanie, po co mi w ogóle był ten vlogmas, bo taki planuję tytuł filmu. Otóż powiem Wam, że zawsze chciałam nagrać vlogmas. Jezu, jakie w ogóle wyznania w ciemności tutaj. Nocne tajemnice, słuchajcie, może ten film się <laughs> powinien nazywać jednak. No więc zawsze chciałam nagrać vlogmas, ponieważ bardzo lubię święta. Dostałam takie pytanie, co ja myślę o świętach. Tradycja nie jest stricte chrześcijańska, katolicka, tylko wynika z innych tradycji. Nie przeszkadza mi to. Ja bardzo lubię ten czas w roku, lubię muzyczkę, lubię spotkania z rodziną, lubię wybierać prezenty, dekorować dom, kupować pierdoły, a teraz także robić swoje ozdoby. Mam nakupowane kleju. Znalazłam, że są też na walentynki, można robić wieńce na przykład. Zawsze chciałam nagrać vlogmas, a dodatkowo no lubię gadać, co chyba już zdążyliście zauważyć. Lepiej mi wychodzi moim zdaniem pisanie niż mówienie, ponieważ w momencie, kiedy piszę, mam więcej czasu na to, żeby się zastanowić, co ja właściwie chcę napisać. Ale ładny księżyc jest, zaraz Wam pokażę. Ja nie wiem, czy coś widać, ale No fajnie, to czy widać, ale tak no powiem Wam, na żywo jednak lepiej. Jak piszę, mam czas się zastanowić, a jak mówię, to mam tendencję do przeskakiwania z tematu na temat. O ile właśnie w takich sytuacjach, kiedy piszę, to ja mogę sobie to potem usunąć. Wiecie co, ja wlazłam w jakiś w ogóle martwy zaułek tutaj. Normalnie mam krzaki i mogę zejść w dół. Jest ciemno, to ja nie będę tam szła. No tak to nie wygląda zachęcająco. No a też nie chcę robić takich filmów, że wiecie, zrobię sobie scenariusz, będę siadała, gadała do Was, tak naprawdę czytała z kartki, czy tam z promptera, bo nie czuję tego. Być może pojawią się takie filmy, ale na pewno nie będzie to główny rodzaj materiału na moim kanale czy na moim Instagramie. I teraz tak. Bardzo się cieszę z tego, że jest już ponad 600 osób obserwujących moje konto na Insta. No, powiem Wam, tak jak już mówiłam przy 500, tam zapraszam tamtego posta. A się wywalę tutaj po jakimś błocie. No widzicie, mówiłam, że nie nagrywam daily vlogów i skłamałam. Nagrywam, jak chodzę po błocie albo jakieś te ślepe zaułki. W momencie, kiedy wypuszczałam pierwszego posta na swój profil, żeby napisać tego pierwszego posta, to ja wzięłam urlop, a i tak napisałam go dopiero o godzinie 15. Także było to dla mnie niesamowite źródło stresu, ale też dumy, że w końcu się na to zdecydowałam, a to nie było dla mnie łatwe. Jezu, teraz będzie znowu pod górę, będę Wam sapać tutaj. Uff. W pewnym momencie mojego życia trochę mi już właśnie zabrakło takiej możliwości, żeby też powiedzieć parę słów więcej, ponieważ formy na Instagramie są z definicji krótsze, tak samo jak posty pisane. No Instagram blogiem nie będzie, długich postów nikt raczej nie będzie czytał. Pff, może ktoś czyta, ja na przykład nie czytam. Jak są bardzo długie, to nie czytam. Ja już wolę maila dostać albo na Facebooku nawet. Także chciałam wykorzystać ten moment świąteczny. Chryste Panie. Jakieś podbiegi chyba powinnam robić. No więc chciałam wykorzystać ten właśnie moment świąteczny, żeby spełnić dwa marzenia naraz. Czyli po pierwsze właśnie zrobić vlogmas, powiedzieć trochę o świętach, mieć choinkę, mieć światełka, a dodatkowo móc powiedzieć o rzeczach, które są dla mnie właśnie ważne i na które na tym Instagramie nie ma miejsca. Czy moim zdaniem było warto? Uważam, że było warto. Że nie powiem Wam, że to była najlepsza rozrywka mojego życia. O Jezus, tu dziki poryły. Mam nadzieję, że ich nie spotkamy. Ja może się zawróciła jednak.
Bo zaraz będę miała okazję trenować bieganie po prostu już teraz, nie? Wolałabym nie. Zmora po prostu życia w mieście w dzisiejszych czasach. Chodzi o to, że mogłam wybrać sama tematy, które będę poruszać. Mogłam powiedzieć o czymś, co jest dla mnie ważne. Mogłam się pośmiać, mogłam porobić właśnie DIY, porobić rzeczy, na które zazwyczaj nie mam czasu, ale no właśnie też powiedzieć o rzeczach, na które na Instagramie do tej pory nie wystarczyło mi tego miejsca i z tym się czuję super. Czy przysporzyło mi to obserwujących? Ja Wam powiem, że chyba mam wrażenie, że jakoś nieszczególnie. Więc pod względem, gdybyście szukali takiego właśnie sposobu marketingowego, to z mojego wielkiego doświadczenia, ponieważ mam ponad 600 obserwujących na Instagramie, być może spamowanie ludzi filmami codziennie przez cały grudzień nie jest najlepszym pomysłem. A to już w sumie nie temat marketingowy, tylko ogólnie w przyszłym roku, jeżeli zdecyduję się w ogóle robić vlogmasa, to albo to będzie jeden film na 2 dni, na 4 dni, na 6 dni. Na pewno nie codziennie, bo musiałabym chyba po prostu robić to na pełen etat albo podejmować inne tematy, wiecie, tak jak teraz, no wyjść sobie na spacer i gadać do Was, no to takie coś to ja mogę codziennie robić, tak? To dla mnie to w ogóle nie jest problem. No ale to nie był właśnie ten rodzaj filmów, na którym mi zależało. Wyszło jak wyszło, mam za swoje. I chyba nie wiem, gdzie jestem. Ale jesteśmy tylko ludźmi i jestem przemęczona totalnie, nie? Nie będę Wam tutaj kłamać. Myślę, że moja organizacja czasu była na bardzo wysokim poziomie. Byłam bardzo zdyscyplinowana. A i tak, i tak przeceniłam swoje możliwości. Nie wzięłam pod uwagę, słuchajcie, czego nie wzięłam pod uwagę w swoim procesie. No więc w swoim wspaniałym zorganizowaniu nie wzięłam pod uwagę faktu, że w momencie, kiedy siedzisz nad telefonem do, nie wiem, 22, 23, to po prostu potem możesz mieć problemy z zaśnięciem. I to jest to, co mnie dopadło z tydzień temu. Śpię po 5 godzin, 5, 5,5, nie mogę zasnąć. Wstaję rano, żeby pisać książkę, tak jak Wam już mówiłam. No i też od dzisiaj deklaruję się, dzisiaj jest czwartek, jest 19 grudnia. Deklaruję się, że po prostu odkładam telefon o 22, tak jak to robiłam kiedyś, kiedy miałam problemy ze snem i biorę się za książkę albo za Kindla, za rzeczy, które nie są telefonem, komputerem, telewizorem. Także dajcie znać, co Wy o tym myślicie, o całym tym procesie, całym tym vlogmasie, czy oglądaliście filmy, co o nich sądzicie. Ja mam świadomość też, że moje materiały są skierowane do osób, które powiedzmy mają tak, no są w podobnym wieku jak ja, nie? 25 do 35 powiedzmy, może starsi też.
Tacy ludzie nie mają czasu siedzieć codziennie oglądać, jak ja przez 8 minut czy tam 15 do nich gadam. Także marketingowo być może można to było zrobić inaczej, ale nie ma to dla mnie znaczenia, bo chciałam to zrobić właśnie tak i cieszę się, że się to praktycznie już udało. Dwa filmy zostały. Widziałam, że są pytania na Instagramie, na Q&A, także będę opowiadać. Także się cieszę. To mam zaplanowane na jutro, pojutrze. No i jeszcze jeden filmik będzie ode mnie i Wigilia, i ostatni. Tak myślę, że ostatni. Fajny był spacerek. Mnie, tak jak wspominałam na początku, boli łeb niemożebnie. Dajcie znać, co myślicie o takiej formie, że sobie idę i gadam. Nawet za dużo ludzi nie szło, to nie była mi aż taka siara. Mam nadzieję, że w ogóle ten dźwięk jest sensowny, bo jak będę to musiała jeszcze raz nagrywać, nie wiem, może się uda jakieś usuwanie szumów zrobić, nie wiem. Właśnie o to chodzi, nie? To są takie, wiecie, pierdolety, o których nie myślisz, jak zaczynasz sobie nagrywać filmiki, nagle się okazuje, że masz albo szumy, albo ci się źle wyrenderowało, albo coś tam jeszcze. I nagle filmik, co ma, nie wiem, 3 minuty renderujesz 4 razy, bo za każdym razem coś jest nie tak. I być może też tego do końca nie wzięłam pod uwagę, nie miałam świadomości, że to będzie tak żmudny momentami proces, choć wciąż, powtarzam, satysfakcjonujący. Także tak, jeszcze raz Was proszę o informację, czy spodobał Wam się ten film. Takie sobie luźna po prostu pogawędka. Ja tu już wchodzę między <laughs> ludzi, to będę kończyć. Dzięki wielkie, zapraszam do zostawienia subskrypcji i wesołych świąt.